Dawaj, trzeba kotka ubić i młodego odrodzić. A, czy Pawła.
Już nie strzelę w niego.
Weź, weź kartę i idź na safe.
To jest karta. Ale to trzeba mieć ten. E, e, a. O.
Chodź, chodź. Tu, tu, tu.
Trzy minuty do strefy.
Szybko, szybko. Tu, tu, tu.
E, to tu.
Coś do poruszania weź, bo strefa daleko.
Pełno skrzyń już otwieram.
Otwieraj, otwieraj.
Apteczki mi się przydały. Chcesz tą mityczną broń? To weź może ten grappler. Nie, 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 nie ma miejsca, nie ma miejsca.
Do czego służy budka telefoniczna?
Do przebierania się.
O.
No i ja, ja.
No ja mam, ja mam działko do leczenia, to mógłbyś zdążyć, stary.
No, no, no teraz już za późno, już poszłem w drugą stronę.
To jest dopiero pierwsza strefa. A mogę cię strzelić, żeby...
No, jak się przestraszyłem, ten pan kotek nas
Dawaj działko, dawaj, to dawaj działko, pójdę.
Leci, leci ktoś, leci ktoś.
przestraszył.
O.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Na górze jest, na górze jest.
Ups.
Można się ukryć w kiblu.
Jeden leży.
Leży jeden z kibli.
No ja ci nie pomogę za bardzo, nie? Mogę ci co najwyżej granatami tam, o!
Co za bytlak?
Kurde. O, pan kotek jest spoko.
Dobra.
Ma ktoś, e, ma ktoś... A dobra, ten pan kotek mnie uleczy.
No patrz. Jedziemy!
Pięćdziesiątka.
Nie, mam sto procent.
No potem może bym wziął.
No, na potem może ja nie mówię, że teraz masz to pić.
Ja sobie, ja se e, ten. Kurde, ja nie wiem, gdzie znaleźć ten naboje. Mm, szczelino.
Uuu, fioletowy karabin.
Tu masz trochę itemków, młody. Zostaw mu.
Okej.
No i zabrał mu amunicję, patrz.
Ja już mam max. <laughs> Ja już mam max.
Dobra, let's go.
Dobra, weźcie tam jakieś auto, tam jest auto w garażu.
Już za późno.
Bruchale skacze.
Podchodzę tu na, pra na prawo, jakoś takich od tego głównego domku.
No jeden jest bez pancerza. Ten, co biegnie przed domem teraz. No chyba bocik. No leży.
Łazi skably. Ja idę na blisko. Chociaż mam snajpę. Ja idę tak na blisko. Trochę blisko.
Jest jeszcze jedna drużyna, boty są na... O, o, tutaj wjeżdża drużyna normalna, uważajcie. Teraz wjeżdżają dziki, wjeżdżają dziki, gonią.
Widzę ich, widzę ich.
Zaznacz jeszcze raz, bo nie, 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 nie widzę.
No wjechali teraz tam, wjechali teraz na tą
Aha,
Zabiłem jednego.
wiochę.
no, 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 na pole.
A, mnie.
Wjechali na wiochę teraz, no wjechali teraz tam po prostu. Od lewej wjechali na dziko. Autem jeszcze jeden teraz wjeżdża. Antek do góry, Antek do góry. Nie, nie, nie biegaj dołem. Małpa już jest tam, patrz. To za wariat, tu są. Z koronami, małpa, z koronami, uważaj.
Wiem, widzę.
Jeden leży.
Leży jeden z kabli.
Dobra, dobra, Antek, dawaj tam, dawaj tam, musimy pomóc.
Drugi ma po kewie.
Biegnę, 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 stary, robię co mogę teraz.
Trzy, trzy drugi leży.
Masz wsparcie lekkie?
Pasuje, pasuje. Do domku wchodzę. Kewa pije. Nie wiem, czy tam się nie podnoszą. Na górze.
Gdzie oni są?
Na górze, na górze, na samej górze.
Ja wchodzę do góry, wchodzę do góry do nich. No.
No i brawo.
Jest!